Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Rozpocznę od szczytu w Helsinkach i stworzeniu nowego formatu współpracy części państw Unii Europejskiej nazywanego Strażą Wschodniej Flanki Unii Europejskiej. Czy to wstęp do nowego paktu militarnego, czy to wstęp do stworzenia armii europejskiej? Co tak naprawdę oznacza to wspólne oświadczenie wydane po szczycie w Helsinkach? Co to oznacza dla naszego bezpieczeństwa? O tym w pierwszej części dzisiejszego odcinka, a w drugiej części chciałbym omówić wystąpienie, pierwsze publiczne wystąpienie nowej szefowej MI6, wywiadu zagranicznego Wielkiej Brytanii, które zbiegło się także z wypowiedzią naczelnego dowódcy brytyjskich sił zbrojnych. To są bardzo niebezpieczne słowa, które padły w Wielkiej Brytanii, które mają także swoje istotne znaczenie dla bezpieczeństwa Europy Wschodniej. W mojej ocenie możemy się spodziewać coraz większych nacisków na rząd w Warszawie, aby Polska jeszcze bardziej angażowała się w wywieranie presji na Federację Rosyjską. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. 16 grudnia 2025 roku w Helsinkach odbył się pierwszy raz w tej formule szczyt wschodniej flanki Unii Europejskiej. W tym szczycie wzięli udział przedstawiciele Polski, Finlandii, Szwecji, Litwy, Łotwy, Estonii, Rumunii i Bułgarii. Polskę reprezentował premier Donald Tusk. Celem tego było wzięcie takiej wspólnej odpowiedzialności za bezpieczeństwo wschodniej granicy Unii Europejskiej. No, nie jako alternatywa, nie jako konkurencja do NATO, ale jako działania komplementarne, takie uzupełniające, tak przynajmniej wynika z deklaracji przyjętej na tym właśnie szczycie. To była zresztą najważniejsza kwestia, najistotniejszy temat podejmowany na szczycie w stolicy Finlandii. Co istotne, uczestnicy zapowiedzieli zacieśnianie współpracy i utworzenie Straży Wschodniej Flanki Unii Europejskiej. Jej celem ma być ochrona granic, choć to nie tylko oczywiście ma dotyczyć tych 8 państw, mówi się o zadaniu dla całej Europy, ale szczególną rolę mają odgrywać państwa sąsiadujące z Rosją.
czy też będące w pobliżu geograficznym, że tak powiem, z Federacją Rosyjską. No i tutaj mogliśmy między innymi wysłuchać szefa polskiego rządu, który na konferencji prasowej razem z pozostałymi uczestnikami powiedział, że Polska wnosi duży wkład w europejskie bezpieczeństwo, że Polska chroni zewnętrznej granicy Unii z Rosją i Białorusią. No i mieliśmy, można powiedzieć, taką wyliczankę tych zagrożeń. To wszystko znalazło się zresztą w tej wspólnej deklaracji. Tę deklarację dla Państwa przeanalizuję. Natomiast premier Finlandii Petteri Orpo przekazał, że państwa, które właśnie wzięły udział w tym szczycie, zgodziły się przyjąć wspólną deklarację i to jest bardzo ważny element. To jest takie wyeksponowanie tych naczelnych strategicznych celów tego nowego formatu współpracy, który może wręcz znamionować nawet w przyszłości jakąś formę takiego dodatkowego paktu polityczno-militarnego, bo takie rzeczywiście akcenty są również w tej deklaracji. Krótko mówiąc, tych 8 państw uczestników szczytów w Helsinkach zobowiązało się do pracy na rzecz wspólnej koncepcji dotyczącej tego flagowego projektu skoncentrowanego na obronności wschodniej granicy Unii Europejskiej. No i tutaj nie sposób nie zadać pytania, czy rzeczywiście jest to tylko i wyłącznie format dyplomatyczny, jeden z wielu formatów dyplomatycznych. Pamiętajmy o tym, że istnieje po dziś dzień zresztą chociażby ta bukaresztańska dziewiątka, czy inne formaty. Natomiast pytanie, czy to nie będzie się miało przekształcać w jakąś formę paktu polityczno-militarnego. Czy nie dojdzie do też takiego, powiedziałbym, skatalizowania idei europejskiej armii w postaci właśnie obrony wschodniej flanki, już nie wschodniej flanki NATO, ale wschodniej flanki Unii Europejskiej. Ewidentnie widać te bardzo silne ciągoty wśród części przedstawicieli państw Unii Europejskiej do powoływania wspólnych inicjatyw obronnych, no na czele oczywiście ze wspólną europejską armią, do czego dążą Niemcy. Natomiast tutaj widzimy, że jest taki duży nacisk na głębokie i trwałe zaangażowanie tych 8 państw w tworzenie wspólnych mechanizmów obronnych, wspólnych mechanizmów kontroli zewnętrznej granicy Unii Europejskiej, ale także rozwijania całej architektury bezpieczeństwa. No i warto rzeczywiście przyjrzeć się całej tej deklaracji. Ta wspólna deklaracja została opublikowana 16 grudnia bieżącego roku na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i możemy tam przeczytać między innymi w punkcie pierwszym, cytuję: Rosja stanowi najpoważniejsze bezpośrednie i długofalowe zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa oraz pokoju i stabilności w obszarze euroatlantyckim. Koniec cytatu.
Jest mowa o działaniach hybrydowych Rosji, jest mowa o aktach sabotażu wymierzonych w Europę, to jest cytat. Jest mowa o naruszeniach przestrzeni powietrznej, o działalności tak zwanej floty cieni, o dezinformacji, o próbach zakłócania porządku publicznego. No krótko mówiąc, wszystko co złe w tej części świata przypisuje się Federacji Rosyjskiej czy działaniom Rosji i Białorusi, bo też pada takie stwierdzenie w punkcie drugim. Jest nawiązanie do wtargnięcia dronów, cytuję, stanowiących zagrożenie dla infrastruktury krytycznej. Koniec cytatu, mimo że okazało się, że sam sekretarz generalny NATO Mark Rutte przecież wyraźnie mówił po spotkaniu z Donaldem Trumpem, że wtargnięcie dronów na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej nie miało charakteru intencjonalnego. Natomiast no tutaj widzimy, że jest bardzo silnie to sformatowane ideologicznie czy wręcz propagandowo, że jednak wszystko, co złe się dzieje, nawet jeżeli nie ma charakteru intencjonalnego, no to jest przypisywane działaniom Rosji i Białorusi. Punkt trzeci mówi o tym, że państwa będące właśnie uczestnikami tego szczytu w Helsinkach wspierają Ukrainę, cytuję, w dążeniu do sprawiedliwego i trwałego pokoju oraz deklarujemy gotowość do dalszego zwiększania pomocy dla Ukrainy i jednoczesnego nasilania presji na Rosję. Koniec cytatu. No, krótko mówiąc, jest to deklaracja, mamy taką awangardę 8 państw, które chcą nadal zwiększać pomoc dla Ukrainy, mimo tych gigantycznych afer korupcyjnych na Ukrainie, mimo tych malwersacji, defraudacji pieniędzy, gigantycznej korupcji. No, nie ma tutaj nic mowy o działaniach zapobiegawczych, prewencyjnych, antykorupcyjnych. Jest mowa o dalszym bezwarunkowym zwiększaniu pomocy dla Ukrainy i nasilaniu presji na Rosję. To jest bardzo ważne i to jest taki, można powiedzieć, zawoalowana groźba wobec Rosji. No bo co to oznacza nasilanie presji? Mamy coraz częściej wypowiedzi bardzo nieodpowiedzialne, także oficerów rezerwy czy oficerów w stanie spoczynku Wojska Polskiego, którzy wypowiadają się publicznie o na przykład jakichś uderzeniach prewencyjnych na Kaliningrad. To są skrajnie nieodpowiedzialne głosy. Jeżeli mówią to amerykańscy generałowie, no to można to uznać za pewnego rodzaju nacisk na europejskich sojuszników. Doskonale wiemy, że dzisiaj, przynajmniej przy tym prezydencie Stanów Zjednoczonych, jakiekolwiek tego typu symulacje, że wojska amerykańskie miałyby wziąć udział w szturmie na Kaliningrad, są no, tymi rozważaniami z cyklu geopolitical fiction. Natomiast niestety jest to Tworzenie takiej atmosfery przyzwolenia, fabrykowanie przyzwolenia społecznego na zwiększanie presji na Rosję. Nie trzeba być wielkim specjalistą od bezpieczeństwa, aby wiedzieć, jak skończyłoby się uderzenie Polski czy innych krajów Sojuszu Północnoatlantyckiego czy Unii Europejskiej na Kaliningrad. Skończyłoby się odwetem jądrowym rosyjskim najprawdopodobniej. Tak wynika w każdym razie z doktryn wojskowych rosyjskich, które aktualnie obowiązują. Także trzeba mieć to oczywiście na uwadze. Punkt czwarty mówi m.in. o zwiększaniu wydatków obronnych do poziomu 5% PKB, czyli krótko mówiąc dalsze potężne wydatki na zbrojenia. Wszystko to odnosi się do posiedzeń Rady Europejskiej i do szczytu NATO w Hadze tego ubiegłego. W punkcie piątym jest potwierdzenie, że to Sojusz Północnoatlantycki, że to NATO pozostaje fundamentem wspólnej obrony sojuszników, natomiast uwypukla się także konieczność działań Unii Europejskiej na rzecz wzmocnienia bezpieczeństwa. Mówi się, że to ma mieć charakter uzupełniający, że ma wspierać realizację celów NATO, ale jednocześnie warto zauważyć, że jest to pewna odpowiedź na reorientację geostrategiczną Stanów Zjednoczonych, na tę reorientację strategiczną przeprowadzoną przez prezydenta Donalda Trumpa i mamy do czynienia oczywiście z odpowiedzią także na Narodową Strategię Bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, która została przyjęta 5 grudnia. To wszystko dzieje się także przy bardzo istotnym zwiększeniu, powiedziałbym, takich gróźb pod adresem Rosji przez wysokie czynniki decyzyjne Wielkiej Brytanii. Będę o tym jeszcze mówił, ale mamy tutaj ewidentną koincydencję. Nasilenie działań tak zwanej koalicji chętnych, czy nazywanej także koalicją zdecydowanych, do tego bardzo agresywna retoryka antyrosyjska Wielkiej Brytanii na czele z szefową MI6, czyli Secret Intelligence Service wywiadu brytyjskiego. No i tworzenie nowego formatu, jakim właśnie ma być Straż Wschodniej Flanki. To jest też niedowierzanie Amerykanom, jeżeli chodzi o kwestię ewentualnego nacisku na Rosję. Tak można to w każdym razie także interpretować. Punkt szósty wspólnej deklaracji z Helsinek mówi o tym, że warunkiem koniecznym do odpowiedzi na zmieniające się dynamiczne środowisko bezpieczeństwa jest silny europejski przemysł obronny, konieczność długofalowych takich inwestycji długoterminowych. Mówi się o skoordynowanych zamówieniach, mówi się o suwerenności technologicznej. Dużo, powiedziałbym, takiego myślenia życzeniowego. Mówi się o wykorzystaniu Europejskiego Banku Inwestycyjnego, mówi się o nowych praktykach kredytowych, o zwiększeniu wsparcia dla małych i średnich przedsiębiorstw i tak dalej, i tak dalej. Dużo chcieństwa, dużo, powiedziałbym, takiego myślenia życzeniowego.
Z zadowoleniem uczestnicy szczytu w Helsinkach przyjmują europejski plan na rzecz gotowości obronnej do 2030 roku. Ma być to właśnie uwypuklona kwestia Straży Wschodniej Flanki. Mówi się o konieczności wzmocnienia tej wschodniej flanki NATO, znacznych sił i zdolności we wszystkich obszarach lądowym, powietrznym, morskim, w cyberprzestrzeni i w przestrzeni kosmicznej, czyli w tych pięciu domenach, które dzisiaj także obowiązują jako punkt odniesienia w Sojuszu Północnoatlantyckim. Mówi się o priorytetowych obszarach zdolności, zwłaszcza jeżeli chodzi o obronę powietrzną i kosmiczną, tak aby zapewniać interoperacyjność. Ma być zapewniona komplementarność między Strażą Wschodniej Flanki a unijnym Czarnomorskim Centrum Bezpieczeństwa Morskiego, operacjami i działaniami NATO. Mówi się także, że ma być to uzupełnienie dla natowskich działań w ramach tak zwanej wzmocnionej czujności i Baltic Air Policing, także jeżeli chodzi o wzmocnienie wysuniętych sił lądowych NATO. To wszystko w punkcie ósmym. W punkcie dziewiątym jest mowa o wyciąganiu wniosków z wojny na Ukrainie i mamy też bardzo niebezpieczne stwierdzenie o tym, że jest konieczność, cytuję, przygotowania się na najgorsze scenariusze. Koniec cytatu, a tutaj mówi się to w kontekście integracji wymiaru wojskowego i cywilnego. Chodzi o budowanie odporności na zagrożenia hybrydowe i zagrożenia konwencjonalne. Mówi się o gotowości kryzysowej, o komplementarnym przygotowywaniu społeczeństwa na różnego rodzaju nowe zagrożenia. No, to jest nic innego jak próba właśnie oswajania społeczeństwa z groźbą wojny, z groźbą zaangażowania się w działania wojenne. To w punkcie dziewiątym, w punkcie dziesiątym jest mowa o wzmocnieniu granicy przez Bałtycką Linię Obrony i Tarczę Wschód. Inicjatywa przewodnia, jaką ma być Straż Wschodniej Flanki, ma bazować na istniejących już inicjatywach i rozwijać takie projekty jak właśnie Tarcza Wschód. W punkcie 11 możemy przeczytać, że ta sytuacja wymaga nadania priorytetu wschodniej flance Unii Europejskiej. To jest zresztą bardzo charakterystyczne. Cały czas do tej pory mówiło się o tej wschodniej flance NATO. Teraz bardzo mocno lansuje się to pojęcie wschodniej flanki Unii Europejskiej w ramach wielowymiarowego podejścia operacyjnego, w związku z czym łączy się te kwestie obrony z ochroną granic, z ochroną przed migracją. Mówi się o tej złożonej architekturze bezpieczeństwa. No jest dużo, powiedziałem, takich okrągłych słów.
W punkcie 12, przedostatnim, mówi się o ustanowieniu projektów wspólnego zainteresowania w dziedzinie obronności, no, czyli kolejne wydatki tak naprawdę, kolejne drenowanie budżetu państw członkowskich. No i wreszcie punkt 13 i ostatni. Mówi się, aby osiągnąć te cele, które Państwu zaprezentowałem, chodzi o rozwijanie europejskiej inicjatywy na rzecz obrony przed dronami. Wszystko to w ramach właśnie tej podejścia do obronności europejskiej Gotowość 2030. To ma być także koordynowane z Sojuszem Północnoatlantyckim, z tymi działaniami odstraszającymi i obronnymi i w ramach dostosowywania się do nowych realiów. Krótko mówiąc, reasumując całą tę wspólną deklarację szczytu wschodniej flanki, widać, że jest bardzo silne przesunięcie akcentu ze wschodniej flanki NATO na wschodnią flankę Unii Europejskiej. Jest to moim zdaniem odpowiedź na nową narodową strategię bezpieczeństwa USA, odpowiedź na normalizację relacji Waszyngtonu z Moskwą. Dzieje się to moim zdaniem nie bez udziału bardzo silnego nacisku brytyjskiej dyplomacji, brytyjskich służb specjalnych. Widać tę agresywną retorykę Wielkiej Brytanii pod adresem Rosji od 15 grudnia, od wystąpienia pani Blaise Metreweli, czy Metreweli, jak kto woli czytać nazwisko nowej szefowej MI6. Dzieje się to wszystko w kontekście nacisku Trumpa i tego 28-punktowego planu na zakończenie wojny na Ukrainie. Z drugiej strony mamy wypowiedzi takich przedstawicieli jak grupa E3, czyli no właśnie Macron, Merz, Starmer, którzy mówią o tym, że należy kontynuować wspieranie Ukrainy, należy kontynuować tę wojnę. Mamy ewidentną sprzeczność, rozdarcie między Stanami Zjednoczonymi a Europą i Europa zaczyna organizować sobie kolejne formaty. No właśnie, szczyt wschodniej flanki, Straż Wschodniej Flanki Unii Europejskiej jest taką odpowiedzią na to. Jest ewidentnie europeizacja tego bezpieczeństwa. Pytanie, czy bez wsparcia Stanów Zjednoczonych to w ogóle ma sens i czy nie jest to, no właśnie, farbowanie trawy na zielono, czy nie jest to próba maskowania tej potężnej wyrwy, jaką jest deklaracja ze strony Donalda Trumpa ograniczenia tej wysuniętej obecności Stanów Zjednoczonych i skoncentrowania się na zachodniej hemisferze i na Indo-Pacyfiku. Z punktu widzenia państwa polskiego największym zagrożeniem jest ta groźba wepchnięcia Polski do wojny. Ta groźba zwiększania presji na Rosję, zwiększania pomocy dla Ukrainy kosztem polskiej racji stanu i kosztem polskiego bezpieczeństwa. W mojej ocenie jest to gra niezwykle niebezpieczna, która może skończyć się wciągnięciem Polski do wojny i niewyobrażalnymi wręcz stratami.
Nowa szefowa brytyjskiego wywiadu zagranicznego MI6 w dniu 15 grudnia 2025 roku w swoim pierwszym publicznym wystąpieniu, takim otwartym wystąpieniu, ostrzegła przed działaniami Rosji, które jej zdaniem są agresywne, tworzą, cytuję, erę niepewności, w której linia frontu jest wszędzie, także poza polami bitew. To powiedziała Blaise Metreweli, której nazwisko także jest czytane jako Metreweli, z uwagi na gruzińskie pochodzenie tego nazwiska, ale o pochodzeniu nowej szefowej MI6 jeszcze powiem. Natomiast ten głos szefowej MI6 zbiegł się z wystąpieniem naczelnego dowódcy brytyjskich sił zbrojnych Richarda Knightona, który oświadczył, że synowie i córki Wielkiej Brytanii muszą być gotowi do walki. No więc mamy do czynienia z ewidentnym nowym postawieniem akcentów, powiedziałbym z takim podbiciem tej narracji prowojennej i to wszystko już po ogłoszeniu Narodowej Strategii Bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, która została upubliczniona 5 grudnia bieżącego roku. Mamy reorientację polityki zagranicznej, polityki bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, nową geostrategią 47. prezydenta USA Donalda Trumpa i odpowiedzią właśnie takich państw jak Wielka Brytania, Francja czy Niemcy, grupa E3, koalicja chętnych. W swoim pierwszym publicznym wystąpieniu Blaise Metreweli oceniła, że Wielka Brytania musi się mierzyć z nową dynamiką zagrożeń i głównym przeciwnikiem geostrategicznym, w każdym razie z tej wypowiedzi, z tego przemówienia Metreweli wynika, że jest Federacja Rosyjska. Nie Chiny, ale Federacja Rosyjska. I to znamionuje, szanowni państwo, że możemy się spodziewać potężnych nacisków ze strony nie tylko dyplomacji brytyjskiej, ale także wywiadu brytyjskiego, brytyjskich służb specjalnych na sojuszników Wielkiej Brytanii w celu wywierania presji na Federację Rosyjską. I to pokazuje, że rok 2026 będzie rokiem o wiele bardziej dynamicznym, jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, kwestie zagrożeń. Tego typu wypowiedzi, zwłaszcza jeżeli chodzi o szefów służb specjalnych, no nie są codziennością. To nie jest coś, powiedziałbym, takiego powiedziałbym sztampowego, że wychodzi szef wywiadu i tutaj przestrzega przed danym krajem, mówi o konieczności zwiększenia właśnie pewnych działań, mówi wprost o zagrożeniu ze strony danego państwa i tak dalej. No to jest ewidentnie sytuacja nadzwyczajna. Szefowa MI6 powiedziała wprost, że Wielka Brytania nie opuści, nie porzuci Ukrainy. To jest jasny, jasny sygnał. Zresztą to jej wystąpienie publiczne też było charakterystyczne z uwagi na dobór pewnej symboliki. Nawet ten ubiór i ta broszka w kształcie, no właśnie, w kształcie insekta, w kształcie pluskwy, jest takim nawiązaniem do tej symboliki, którą swego czasu prezentowała Madeleine Albright po tym, jak zostały przy jednym ze stołów konferencyjnych wykryte urządzenia podsłuchowe, rzekomo rosyjskie urządzenia podsłuchowe. Lubiła Madeleine Albright na spotkania z Rosjanami, z delegacjami rosyjskimi właśnie wpinać sobie broszki w kształcie the bug, no właśnie tej pluskwy insekta, wysyłając taki sygnał, wiemy, że nas słuchacie, no i na odwrót, my również was słuchamy. I to jest taki sygnał w tej wspólnocie, można powiedzieć, wywiadowczej, w tym środowisku służb specjalnych, taki nie wprost, ale symbolicznie właśnie wysyłany w stronę drugą. I to jest jasne pokazanie, że czeka nas znacznie intensywniejsza konfrontacja między tą grupą określaną jako koalicja chętnych z Federacją Rosyjską. I z punktu widzenia państwa polskiego jest to oczywiście szalenie niebezpieczne, ponieważ musimy sobie zdawać sprawę, że Wielka Brytania będzie starała się wykorzystywać takie kraje jak Polska jako zderzaki strategiczne. To, co opisał 25 lutego 2024 roku dziennik New York Times, czyli tych 12 baz wywiadowczych stworzonych właśnie przez MI6 i CIA na terenie Ukrainy po 2014 roku, jasno pokazuje, jakie są intencje wywiadu brytyjskiego. Tutaj jeszcze dwa słowa na temat pochodzenia Blaise Metreweli. Samo nazwisko jest taką zanglicyzowaną formą nazwiska gruzińskiego Metreweli, natomiast dziadek obecnej szefowej MI6, Konstantin Dobrowolski, służył najpierw w Armii Czerwonej, z której zdezerterował i podjął kolaborację z władzami III Rzeszy. Rozpoczął kolaborację z nazistami, szpiegując dla hitlerowskich Niemiec. Jest oskarżany przez historyków o eksterminację Żydów. W Czernichowie był znany jako rzeźnik. Też warto to mieć na uwadze. Też dziwi dzisiaj ta polityka Wielkiej Brytanii, która z jednej strony jest bardzo mocno restrykcyjna względem własnych obywateli, gdzie no właśnie sadza się do więzień ludzi, którzy nieopatrznie napisali coś na Facebooku, natomiast nie ma żadnych oporów telewizja BBC, brytyjska telewizja BBC, która opublikowała niedawno reportaż na temat sytuacji na froncie na Ukrainie.
I ta ekipa brytyjskich właśnie dziennikarzy, reporterów nagrała wypowiedzi w ukraińskim centrum dowodzenia, które operuje w rejonie Pokrowska i tam nagrano, pytanie czy nieświadomie, czy świadomie, opublikowano nazistowskie symbole III Rzeszy i band tak zwanej ukraińskiej powstańczej armii, banderowską symbolikę w siedzibie ukraińskiego dowództwa. W siedzibie ukraińskiego dowództwa. To zostało zamieszczone na kanale BBC na YouTubie. No, to jest coś niewyobrażalnego. Pytanie jest, czy właśnie w tym 7,5-minutowym materiale BBC zrobiono to świadomie, czy nieświadomie, bo tam, no właśnie, jest zamieszczona czerwono-czarna flaga ludobójczej UPA, właśnie tych band UPA, banderowski symbol i taki kolorowy materiał, który wygląda jak oficjalna flaga Ukrainy, gdzie umieszczony jest pośrodku emblemat, który przypomina nazistowskiego orła. No to jest coś niewyobrażalnego. Nie od dziś wiadomo, że w szeregach ukraińskich sił zbrojnych czy różnego rodzaju formacji paramilitarnych są osoby o, no właśnie, takich bardzo niebezpiecznych skłonnościach ideologicznych. Są ludzie odwołujący się do ideologii banderowskiej, do ideologii neonazistowskiej. Mamy do czynienia z tego typu przypadkami, które są utrwalone i w mediach społecznościowych jest sporo materiałów, które to pokazują. Nie da się ukryć, że spora część krajów NATO, krajów Unii Europejskiej stara się tego nie widzieć, stara się to przemilczeć, podobnie zresztą jak władze Rzeczypospolitej Polskiej, tolerować tego typu działania. Natomiast to jest oczywiście ze szkodą dla bezpieczeństwa państwa polskiego, bo musimy sobie zdawać sprawę, jakie mogą być tego konsekwencje tolerowania tego typu ideologii. Życzyłbym sobie, żeby sojusznik państwa polskiego bardziej dbał o nasze bezpieczeństwo pod tym kątem, aby nie rozwijały się tutaj niebezpieczne ideologie, które są znane ze swoich skutków w postaci ukraińskiego ludobójstwa na narodzie polskim, niż straszenia, no właśnie, straszenia tym, że linia frontu jest wszędzie i że mamy erę niepewności, bo działania Rosji, bo argumentum ad Putinum i tak dalej, i tak dalej. Do niedawna jeszcze same Stany Zjednoczone traktowały wojnę na Ukrainie jako proxy war, co przyznał sam Marco Rubio, szef dyplomacji amerykańskiej. Natomiast dzisiaj reorientacja polityki amerykańskiej i ten offshore balancing, ta strategia offshore balancingu wskazuje na to, że takie kraje jak Niemcy, takie kraje jak Wielka Brytania chcą odgrywać znacznie większą rolę na starym kontynencie i wykorzystywać takie kraje jak Polska jako właśnie zderzaki strategiczne. Jeżeli Polska przyjmie na siebie taką rolę, a widać niestety po tych działaniach chociażby związanych ze szczytem w Berlinie czy szczytem w Helsinkach, że jest traktowanie państwa polskiego jako pewnego hubu logistycznego, jako takiej drogi publicznej dla wojsk sprzymierzonych, no to niestety może się to skończyć wepchnięciem Polski do cudzej wojny i ze wszystkimi tego konsekwencjami dla życia i zdrowia zwykłych obywateli. Dziękuję Państwu za uwagę.